Ze świata czterech stron, z jarzębi nowych dróg, gdzie las spalony wiatr, zmęczony noc i front, gdzie niezebrany plon, gdzie poczerniały głóg, wstaje dzień. Słońce przytuli nas do swych rąk i spójrz, ziemia ciężka od krwi.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj środa, 24 lipca, 205 dzień roku do końca roku, pozostało 160. Imieniny Antoniego, Kingi, Krystiany, Krystyny, Kunegundy, Olgi, Wojciecha. Dzisiaj jest Dzień Policjanta. Przejdziemy do kalendarium. W 1783 roku urodził się Simon Bolivar, bohater walk o wyzwolenie Ameryki Południowej spod władzy hiszpańskiej. W 1920 roku Ignacy Daszyński z PPS został wicepremierem koalicyjnego rządu obrony narodowej z Wincentym Witosem na czele. W 1976 roku zmarł Adam Pragier, ekonomista, działacz socjalistyczny, poseł PPS, więzień twierdzy brzeskiej. Dzisiaj w studio, proszę Państwa, jest ze mną słynny politolog, pan Winnicki Winiewicz. Dzień dobry. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Tak, dzisiaj taki temat. Wczoraj w mediach była wrzawa w Polsacie, w TVN-ie. Najmłodszy członek rodziny królewskiej. Trąbiono na okrągło, przeżywano to. Księżna Cambridge Kate wraz z synem opuściła we wtorek wieczorem londyński szpital Świętej Maryi, czy jakiś tam towarzyszył im książę Cambridge William. Dziennikarze z całego świata mieli okazję do zrobienia pierwszych zdjęć dziecku i uśmiechniętym rodzicom.
Księżna Kate powiedziała, że jest to <laughs> chwila dla wszystkie media. Wszystkie media żyły Wielką Brytanią. No tak, no faktycznie, że Polacy tak samo przeżywają to jak mrówka oko, jakbym tak powiedział. Swoich problemów nie było, proszę Państwa, ale wszyscy odwróceni na Anglia, Anglia, Anglia. To takie śmieszne trochę, ale najśmieszniejsze tutaj są wypowiedzi ludzi, którzy piszą na forach internetowych. No beka jest niemiłosierna. A, tak, proszę Państwa, faktycznie <laughs> czytałem tutaj takie forum i tutaj na forum ktoś ładnie napisał tak komediowo. Pozwolę sobie tutaj zacytować. Ktoś napisał tak na forum internetowym. <laughs> To mi się naprawdę bardzo podobało. Podoba mi się ten wpis. A mianowicie, ludzie, śmiać mi się z was chce, jak czytam te wasze gratulacje czy podziw za urodę dla tej całej Kate, nad którą <laughs> pracują styliści. <laughs> Pracują styliści od wizerunku królewskiego, bo z każdego, kto ma pieniądze, można zrobić mis stylu i urody. Królewskie, który nawet jakby ona to czytała i to jeszcze was obcych ludzi z obcego kraju. Kate, no, Kate się śmieje z tego wszystkiego. <laughs> Proszę Państwa, są, co tu dalej jest napisane? Tak jakby ona to czytała i to jeszcze raz obcych ludzi z obcego kraju, nie mówiąc już, że nie zna polskiego, a nawet jakby to ona ma was i nawet swoich rodaków dawno w nosie. Jaki jest sens podniecania się wszystkich polskich stacji telewizyjnych narodzinami dziecka księżnej Ketiej? <laughs> Znaczy Kate! <laughs> Co to ma wspólnego z naszym krajem? Niektórzy ludzie naprawdę nie mają mózgu. Społeczeństwo samo tworzy z ludzi ikony. Kate bowiem zanim została Williama nie była <laughs> nikim wyjątkowym. Nawet nie wyróżniała się z tłumu, była szarą myszką, a teraz widać, jaka jest moc pieniądza i bogactwa. Podziwiać można kogoś, kto sam czegoś dokona, a nie na podstawie podnosu jak ona. I właśnie ten William tam. <laughs> Nie potrafi sama nic sensownego powiedzieć, ani wyrazić swojego punktu widzenia w różnych sprawach. Udziela się charytatywnie, bo taka jest jej rola. Żyje na koszt podatników w luksusach, nic nie robiąc. Tylko stoi obok swojego męża, ładnie się uśmiechając, a pismaki i głupie ludziska podniecają się pierdołami. <laughs> Podczas gdy na świecie są ważniejsze problemy, panuje głód, bezrobocie, nędza. Każdy człowiek jest równy, a nie jakieś tytułowanie się na księżniczki gorsze, lepsze to, że jest księżna jakaś ja wyróżnia, jest tyle samo warta, co każdy z nas. Człowiek znaczy tyle, co sam sobie reprezentuje. Nie kasa, nie tytuły nas wyróżnia. Przestańcie z nich robić nadludzi i bogini, i to nie średniowiecze. <laughs> No tak, proszę Państwa, proszę Pana, no teraz następne wiadomości, których można się spodziewać w Polsacie czy w TVN, to będzie, kiedy ten mały się zesra <laughs> i to będzie pierwsza kupa i będzie <laughs> sensacja we wszystkich polskich mediach, że ten mały zrobił pierwszą kupę. <laughs> Ale widać polskie media nie mają co innego pokazywać, tylko znaczy polskie media są takie, że jak sobie coś upatrzą, to wtedy jak wrzód na dupie <laughs> i pokazują i trąbią na okrągło do znudzenia. Do znudzenia.
Tak, proszę Państwa, panie redaktorze, proszę Państwa, to są wszystko tematy oczywiście zastępcze. No media muszą serwować takie tam różne tematy zastępcze, żeby ludziska zapomnieli o bieżących problemach, że nie ma pracy, jak praca jest, to idzie zdechnąć, co to za zarobki, to się idzie zżygać się idzie, związać konia z końcem nie można związać i na bieżące rzeczy traci pieniądze, bo nic nie może sobie za te pieniądze kupić, a tutaj jakaś tam Kate, która ma kupę pieniędzy i ten William cały, który też ma kupę pieniędzy, to mają w dupie wszystko. A to te głupie ciemniaki się podniecają faktycznie, to co. <laughs>
No tak, ale no ludzie lubią żyć sensacje jakieś, ludzie lubią, ludzie w ogóle są ciekawscy, lubią wiedzieć, jakby mogli, to by nawet w gacie zajrzeli i tak dalej. No takie to jest, tak to dzisiaj wygląda. No, nic sobie nie poradzimy, no, ludzie są tacy, jacy są, tego się nie idzie tak od razu zmienić, tej mentalności ludzkiej. No tematy zastępcze muszą być jakieś przecież, no przecież, żeby ludzie chociaż na moment zapomnieli o swoich troskach i problemach. Także tak to wygląda. No tak, no jeszcze tutaj gdybyśmy taki mieli temat, który tutaj, no w sumie pan przychodząc tutaj do studia, chciał właśnie bardzo poruszyć. A mianowicie taka sprawa, chciał pan tutaj przytoczyć z portalu lewicowego. To jest Lewica w błędnym kole. Chciał pan to przytoczyć, więc proszę, może pan zabrać teraz głos w tej sprawie.
Tak, właśnie chciałem to przytoczyć właśnie, że chciałem to <laughs> powiedzieć.
Tu pokazują bogatych w telewizji. Telewizja Polska się podnieca się królową, królowiczem, bogaczami, co mają nabite konta, w szwach pękają, że oni po bazarach nie chodzą, pietruszki, kurde, gdzie taniej, choli pojasna, a teraz chciałem, zmienię w ogóle temat, bo to mnie denerwuje, tam to wszystko, zmieńmy zupełnie temat. Właśnie przed wejściem do studia właśnie chciałem powiedzieć, to takie tutaj lewica w błędnym kole, takiego tam zacytować z pewnego portalu lewicowego, chciałem zacytować, że dzisiaj lewicy nie ma, taka lewica, to jest lewica, to oni tylko takie ma tam wypisane na sztandarach, ale tak naprawdę to nie będzie, nie ma nic w ogóle wspólnego. Obecnie lewica w Polsce trwa w letargu, z którego ciężko ją wyrwać. Często wynika on z wypalenia, zniechęcenia dla konfliktów personalnych. Najczęściej jednak widocznym powodem jest brak wiary w przysłowiowe noża na gardle, chociaż partia rządząca skutecznie go ostrzy, mimo to nie wpływa to na aktywność przedstawicieli tego nurtu, proszę Państwa. Proszę Państwa, także to jest wszystko, to są wszystko, to wszystko w ogóle, to jest w ogóle śmiesznie, to wszystko śmieszne, to jest wszystko bzdura. Różnorodność oraz względna przynajmniej równowaga sił politycznych odzwierciedlających społeczne i klasowe zapotrzebowania, interesy jest warunkiem zaistnienia rzeczywistej demokracji w wielu krajach europejskich, jak Niemcy, Francja, Szwecja, Hiszpania czy Portugalia. Lewicy stosują obok siebie co najmniej dwa ugrupowania: centrolewicowe, socjaldemokratyczne, radykalne lewicy i tak dalej. No to w Polsce to czy uda się z tego wyrwać, to już zależy wyłącznie od każdego z nas, proszę Państwa. I to jest wszystko do bani. Z tą lewicą to nastąpił już całkowity jakiś upadek.
Także tak, no tak, no to może ma pan faktycznie rację. No pan się na tym zna, pan się zajmuje polityką, pan jest politologiem, pan jest... A co pan na to? Idea Marksa nigdy bardziej adekwatnie nie odnosiły się do rzeczywistości niż ma to miejsce dzisiaj. Znajduje to swój wyraz w również obecnym zapotrzebowaniu na marksowską teorię. W tym 26. artykule Alan Wons zajmuje się głównymi ideami Karola Marksa, ich adekwatnością i perspektywie kryzysu, który obecnie przechodzimy.
No tak, kapitalizm się tak już do tego stopnia już rozhuśtał, że to my już nie, my w ogóle z tego ambarasu nie wyjdziemy, choćbyśmy tutaj padli wszyscy, no, to już silna propaganda kapitalistyczna doprowadziła do totalnego już tego w ogóle zniszczenia i z nami już jest praktycznie koniec. Ja nie widzę przyszłości, ja nie wiem, jakiś ruch rewolucjonistyczny by musiał powstać i pogonić tych diabelskich kapitalistów, gdzie spędzili ludzi do robotów po 400 godzin zasuwać 8 godzin tok pracy, to z archaicznych czasów komunistycznych była. Dzisiaj trzeba harować, harować, harować. Ale harujemy właśnie. Na kogo harujemy? Na tych właśnie kapitalistów harujemy.
Dobra. No tak. Z tym się z panem też zgadzam, taka jest prawda, my na to nie poradzimy, no cóż. No, a co dochodzi właśnie z tymi sprawami, no media no są, to są też wszystko prywatne, w rękach prywatnych, to wszystko są korporacje potężne. A ludzie stali się w Polsce niewolnikami, stali się robotami, się stali i cieciami, robolami, nic na to. Burżuazja traktuje robotników jak śmieci, no to nie szanują ich tam, nie ma o czym gadać, spychnęli ich do roli niewolnika i to wszystko, proszę Państwa. Dziękuję Panu, dziękuję Państwu, dziękuję Panu, dziękuję, dziękuję. No i oczywiście zapraszamy Państwa do kolejnego naszej audycji, a tradycyjnie na koniec zapraszam na fajną muzyczkę i zapraszam na kolejną audycję. Dziękuję, do widzenia.
You're charging your energy and now you're full of energy. We are the robots. We are the robots. We are the robots. We are the robots. We're functioning automatic, and we are building electronic. We are the robots. We are the robots. We are the robots. We are the robots.
Я твой слуга, я твой работник. Я твой слуга, я твой работник.
We are programmed to do, and we do you want us to. We are the robots. We are the robots. We are the robots.
Я твой слуга, я твой работник. Я твой слуга, я твой работник.